Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Ja dzisiaj postanowiłam tak na spontanie obciąć moje włosy. Tak, moje piękne, długie włosy. Moje włosy bardzo długie są. Popatrzcie na to. No, normalnie bardzo długie. I nie wiem, o tak o po prostu chciało mi się je obciąć, bo z czym czekać, na co czekać. Dobra, więc po prostu róbmy to, tak? O. Dobra, poczekajcie. Muszę uczesać włosy. To jest ostatni raz, kiedy mnie widzicie z takimi włosami. Ściągnę te okulary. I muszę sobie idealną tutaj kitkę zrobić, żeby wszystko było równiutko. Teraz sobie obetnę włosy. Ja dzisiaj cały dzień się nad tym zastanawiałam, na serio. O ja. Okej, mam nadzieję, że będzie git to. Tylko... Uch. Dobra. Robimy to. Co to takiego? To tylko włosy. A w ogóle, jakby co, mam bardzo krzywą buzię tutaj, ponieważ mnie ząb bolał i miałam taką wielką bulwę tutaj. I to teraz mi się zmniejszyło, ale nadal, nadal widać, że coś tutaj mam. Nadal nie jest idealny kształt twarzy, no ale jest lepiej. Na przykład mnie nie boli. Tak jak dotykam, to mnie tutaj boli. Okej, dobra, tyle obetnę sobie na razie. O, ja to teraz na serio będę robić. Kurde, mam w ogóle trochę włosy tak pokręcone przez te koki, które robiłam, bo ja z włosami już na serio nie miałam co robić, nie? No dobra, po prostu tniemy, co? Dobra, ja nie wiem, jak ją tnąć. Ej, ludzie, ja po prostu sobie to tak na dół dam jeszcze i sobie po prostu obetnę tutaj tak trochę. Okej, dobra, tniemy. Nieważne. O, ja to na serio robię! O, nie wiem, czy prosto, czy krzywo, ale nieważne, bo będą jeszcze krótsze.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ja to na serio zrobiłam.
Bezmyślnie po prostu sobie obcięłam włosy. O, moje włosy! O kurde! Co to jest? Dobra, muszę włosy rozpuścić i zobaczyć, jak to <laughs> wygląda. Ludzie, ja obcięłam właśnie moje włosy. Zobaczymy, czy to w ogóle prosto. Bo pamiętajcie, mogę teraz tutaj już przestać, ale... O! No jest trochę tam krzywo. Tutaj tak. Tutaj gdzieś, ale dobra, lecimy dalej. Nie zatrzymujmy się. Czajcie, jaka to wielka różnica? Oh my gosh. Okej, lecimy dalej. Okej. <laughs> Ale nice! Jak ja czekałam na ten moment, żeby sobie wreszcie znów włosy obciąć. No serio. Było już tak dużo sytuacji, gdzie po prostu chciałam włosy obciąć. Tak miałam uczucie, żeby je obciąć, takie pragnienie jakby, że oh my gosh, chcę obciąć włosy, żeby mieć taką zmianę, ale potem ich po prostu nie obcinałam. I kiedy farbowałam te włosy, to też miałam takie myśli, żeby je obciąć, no ale po prostu je pofarbowałam zamiast je obciąć. <laughs> W ogóle nikt o tym nie wie, że ja właśnie, co ja tutaj właśnie robię, nie? I nikomu o tym nie powiedziałam, bo chciałam też zrobić taką niespodziankę. Dobra, zsuniemy na dół. Okej, obetniemy teraz dotąd. Och. Kurde, ręce mi tutaj nie dosięgają już prawie, poczekajcie. Ugh.
2,000 years later.
Ale to długo trwa. Ała. O kurde. Czy ja w ogóle tnęłam to? Tnąłam, tnęłam. Poczekajcie, ja to po prostu tak zostawię. Ja idę po... O ja. A może tak obetnę z tej perspektywy.
Mam nadzieję, że nie wyjdą wtedy krzywe. O kurde. Ale ja sobie zrobię teraz jakiegoś koka. I po prostu pójdę po większe nożyczki i zrobię sobie koka, dlatego żeby mama nie widziała, że sobie obcięłam. <gasps> Sobie obcięłam włosy. O kurde. Patrzcie, jakie krzywe są. O, ale już lepiej wyglądam. O rany. Ale, o ja! Teraz wiem, o co chodzi z tym lżej czuciem się. Ale mi lżej w głowę. <laughs> Teraz jak będę nosić kitki, to mi to nie będzie przeszkadzać. Nie będzie mi tak ciężko. A teraz po prostu już nie ma takich problemów. Nie będę miała. <laughs> O mój Boże. Wiecie co, ja nawet nie wiem, co ja mam czuć, bo w ogóle nie realizuję właśnie tego, co tutaj robię. W ogóle nie jestem, nie wiem, jakaś bez emocji. Ale cały czas mówię oh my god, oh my god, ponieważ nie mogę w to uwierzyć, że ja to na serio robię, po prostu tak o bezmyślnie. No ale z czym czekać? Włosów się nie żałuje, ludzie. I to sobie powiększę, i to sobie powiększę nożyczki. O, <laughs> nie, to widać, że obcięłam. Chyba sobie założę bluzę. Tak, ja sobie założę bluzę, ludzie, i pójdę po nożyczki. Okej, dobra. Okej, tak byłam. Tak, o, poszłam do mamy. O, powiedziałam, że mi jest zimno po prostu. Poszłam i powiedziałam, no zimno. I wzięłam po prostu takie nożyczki, bo nie znalazłam większych, bo my mieliśmy takie wielkie nożyczki. Ale no, nie ma ich, nie wiem, gdzie są i nie chciałam też tak szukać, bo mama mnie się potem pyta, czego szukam. A nie chciałam jej powiedzieć, czego szukam. <laughs> Żeby sobie nie pomyślała do czego, bo mama pewnie by się potem spytała do czego. A ja chcę, żeby każdy miał niespodziankę i taki szok, że ja to zrobiłam. Już takie mi się podobają, tylko że ja chcę krótsze. Moja misa jest dotąd. No jeszcze tak trochę. <laughs> O, fajnie. Git. Patrzcie, czajcie to. Przed chwilą jeszcze moje włosy były dotąd. Okej. <laughs> Druga gumka.
Okej, tyle. Tyle, ludzie, tyle i koniec. Tyle, okej. Mam nadzieję, że te nożyczki będą dobre. Kurde, żadne nożyczki nie chcą dobrze tnąć. A te? Okej, te są na serio lepsze. Mogłam je od razu wziąć. Ale to ładne. Ale to czarne, tak. Wow. Nie ma. Nie ma was, nie ma. No, jeszcze krócej, jeszcze krócej, ludzie. <laughs> Chyba tak o będę sobie tnąć te włosy. Tak chyba będzie najlepiej. Bo inaczej ja nic nie widzę. I nie umiem opanować tego, gdzie tnę. <gasps> Ale ładnie. O. Ale one są proste. Na pewno nie są proste. Nie mają tej samej długości chyba. Ale łatwo się je czesze, o rany. To ja będę musiała szamponu tylko jedną kropelkę używać. <laughs> Dobra, jeszcze krótsze. <laughs> Jeszcze krótsze, jeszcze nie mam dość. Ja chcę dotąd. Dotąd, jeszcze kawałeczek. Jeszcze kawałeczek i będzie git. <laughs> Ja tego nikomu nie powiem. Ja poczekam, aż każdy sam zobaczy na żywo, czy w ogóle ktoś się skapnie. Bo ja zawsze miałam takie długie włosy. Tylko właśnie w tym 2019 roku sobie je obcięłam. Okej, lecimy. Lecimy. O, nice. Próbuję to jakoś wyrównać tutaj, ale chyba już nie wyrównam tutaj nic zbytnio. O, rany. Patrzcie na to. O ja. O ja. O kurde.
Co to ma być? Tutaj jest kluczyty dłuższe, o nie! Oh no! Ale sobie spieprzyłam. O kurde. Ja. Co ja zrobiłam? Mam krzywe włosy, co nie? Zobaczymy. O, shit. Moja mama mnie woła. Tak, mam krzywe, dobra. Idziemy. Idziemy. Co?
Co ty żeś zrobiła?
Włosy obcięłam.
Ty jest, wiesz, co ty masz z tyłu?
Wiem. A czemu nie? Tak mi się chciało. Wyrównasz mi to?
Nie. Mama mi obcina właśnie włosy! Wiesz, ile ja ci muszę to znowu?
Weź wszystkie ten.
Ale ty... Nie nagrywaj mnie.
Pokażę wam później, jak wyglądają. Więc to jest aktualny stan moich włosów. Takie, o, nie wiem, czy widać. I no. Ja chcę je jeszcze krócej mieć, ale mama nie chce mi je bardziej obciąć, bo ja chcę, żeby to były takie, żeby mi tak ładnie na ramionach były. Jeszcze tak, taki kawał, żeby były obcięte, to by było tak nice. Taki kawałeczek jeszcze, tak żeby były takie fajne, krótkie. Rozumiecie? Tak dotąd. To by było mega, bo no teraz też jest fajnie, tak? Ale mi to tutaj jest tak, no nie wiem, jeszcze trochę za długie. <laughs> Za długie. Jeszcze bardziej krótkie chcę. Ja sobie teraz umyję włosy z nadzieją, że mama mi potem obetnie je dalej. Ludzie, ja już jestem gotowa. Ja idę się teraz wykąpać. A ja już tutaj wszędzie są włosy, patrzcie na to. <laughs> Moje piękne włosy. I wszystko mnie kuje, bo to wszystko wleciało mi do ciuchów. No ale tak. Pokażę wam jeszcze później, jak to będzie wyglądać, jak to wyschnie. Jak będzie znowu jak będę miała znowu suche włosy. I pokażę wam reakcję mojego rodzeństwa. Oh my gosh.
Okej, widzimy się zaraz. Okej, więc ja tutaj po wykąpaniu teraz tak pięknie wyglądam. Będę teraz suszyć włosy. Idę do rodzeństwa.
Myślałam, że pracę załatwiłam.
No, mama mi pracę załatwiła.
Gdzie?
No, w takim sklepie. Desa, no bo w sklepie pracę załatwiłam.
Weź przestań z tym. Sara.
Teraz ja żyła!
Ja się zaraz popłaczę. Ja jestem
Co? Czemu patrzycie? Mama się śmieje.
Ja się na serio zaraz popłaczę.
A czemu?
Nie wiem, płakać mi się chce.
Ale od czego?
A dzisiaj rano miałaś jeszcze takie ładne włosy.
Okej, to była reakcja mojej rodziny. Nie mogę sobie wyobrazić, jaka będzie w szkole.
Ja tak sobie myślałam, że co, włosy ci się wieją?
A, cześć ludzie! Witajcie! Tutaj mały upgrade, moje włosy są krótsze. Patrzcie na to, nie? One są już nawet troszkę za krótkie, ale nie, no jest git, nie? Fajnie. I to jest upgrade, ponieważ mamy już styczeń, a ja ten filmik nagrywałam jakiś miesiąc temu czy coś takiego, ale nie mogłam go dokończyć, ponieważ mi się telefon popsuł. Mogę wam pokazać. Patrzcie, oto mój telefon teraz, nie? Tak o, wygląda. Więc nie mogłam dokończyć tego filmiku i nie mogłam go wstawić wcześniej na YouTube. I no, ale teraz jest upgrade, tak wygląda. O, tak wyglądają moje włosy teraz, więc no. Jak wam się filmik spodobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się następnym razem. Pa!